Witam, Piotr z tej strony. Kolejne wideo przygotowuję dla Was. W tym wideo chciałem Wam powiedzieć trochę, jak sobie radzić ze stratami. <clears throat> A najłatwiej byłoby powiedzieć w ogóle nie mieć strat, tak? I myślę, że to jest taka ciekawa myśl. I myślę, że wielu z Was wie, jak nie, nie powodować strat, tak? Tylko nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z tego, że, że tą wiedzę macie, tak? Um, oczywiście każdy z Was powinien mieć swoją strategię i być zdyscyplinowany, tak? Czyli bardzo dużo strat, czyli grono strat możesz wyeliminować poprzez stosowanie swojej strategii i bycie zdyscyplinowanym, tak? Czyli w tym momencie pozbywasz się wszystkich strat, które powodujesz, jeżeli kiedy nie byłeś, nie stosowałeś swojej strategii i nie byłeś zdyscyplinowany. Tak? Jeżeli tak przeanalizujesz swoje, swoje zachowanie i swoje, swoje trady, które były stratne, to często dojdziesz do wniosku, że większa część z nich, może nawet wszystkie, były spowodowane brakiem dyscypliny i kombinowaniem, tak? Czyli nie stosowaniem się do tego i nie robieniem tego, co powinieneś był robić, tak? Więc to jest bardzo ważne, tak? Mnie też się to przydarzało na początku i w momencie, kiedy zlikwidowałem, byłem, stałem się bardzo zdyscyplinowany, bardzo konsekwentny w stosunku do tego, co robię i tylko traduję według mojej zasady i moich, moich, mojej strategii, wyeliminowałem wszystkie straty, które, które występują, kiedy, kiedy nie stosowałem strategii i kiedy nie byłem zdyscyplinowany. Więc jest to naprawdę duży, duży krok do przodu. Jeżeli to zrobisz, pozbędziesz się znacznej części swoich strat. Może wszystkich nawet, tak? Oczywiście jakie straty mogą się zdarzyć, tak? Nie ma stuprocentowych pewnych pozycji, tak? Z czasem oczywiście będziesz, będziesz miał bardzo małą ilość tych strat, może, może, może prawie w ogóle, tak? Ale, ale tego nie da się tego tak w stu procentach wy, wyeliminować, bo też jakiś błąd możesz zawsze popełnić, tak? To jest po prostu też, też cecha ludzka i, i czasami się coś zdarzy, tak? Że po prostu no, źle, źle, źle zanalizujesz rynek, trochę się pospieszysz z jakiegoś tam różnego powodu, czasami może być trochę gorszy dzień, więc, więc to się może zdarzyć. Ok, druga sprawa. Łatwiej Ci będzie zapanować nad emocjami, jeżeli będziesz miał odpowiedni money management, tak? Czyli to, co ja mówiłem, żeby inwestować jedną, jeden procent swojego konta, tak? Nie otwierać większych pozycji, tak? I bardzo ważne, nie próbuj się odegrać, jeżeli stracisz, tak? Nie próbuj na siłę się odegrać, tak? Straty powstają wtedy, kiedy nie byłeś konsekwentny, tak? Kiedy robiłeś coś innego, niż powinieneś był robić. To jest, to są głównie straty, tak? Więc nie rób czegoś takiego, że teraz ze złością szybko odegram się, tak? Przywalę w tym rynek, tak? Mnie już to wkurza, tak? To jest duży błąd, tak? I hazardzista nie traci, nie bankrutuje dlatego, że nie wie, jak grać. On wie, jak grać, ale on traci dlatego, że on się chce za szybko odegrać. Tak? Więc porównaj sobie te, te, te sytuacje. Trochę trading, trochę hazard. Czasem jest to porównywane, tak? Czasem mówi się, że, że, że trading i giełdy to jest, to jest hazard, tak?
Dla, dla części osób może i jest, tak? Ale oni nie zarabiają, tak? Oni nie zarabiają. I nawet profesjonalny hazardzista, który gra w pokera, tak? On też wie, jaką ma strategię i on wie, że nie wolno mu na siłę grać, tak? On oczywiście wykorzystuje sytuację wtedy, kiedy ma przewagę nad, nad graczami. Twoja przewaga to jest twoja strategia i to jest twoja, twoja dyscyplina, tak? Więc nie rób tego, tak? I oczywiście e, powstaje pytanie, tak? Czy, czy na pewno akceptujesz ten fakt, że straty to część gry, bo straty są częścią gry. Tego nie wyeliminujesz. To się zdarzy. To się może zdarzyć i musisz to przyjąć do wiadomości. Jeżeli uważasz, że tak nie jest, że ty jesteś mądrzejszy, lepszy, szczególnie kiedy nie masz dużo doświadczenia, to się po prostu mylisz, tak? To się łudzisz i się mylisz. Gdyż żaden z traderów, którzy początkowali, którzy przeszli przez grę i są, są zyskownymi traderami, tak? Którzy regularnie zarabiają pieniądze, każdy wam przyzna, że jest, są straty i one występują, tylko pytanie jest, czy ich jest więcej niż zyskownych pozycji, tak? Jeżeli jest ich więcej, to znaczy, że coś jest nie tak z twoim tradingiem, tak? Ale one mogą wystąpić i one są częścią gry i nigdy nie masz pewności, tak? Co się wydarzy, tak? Gdyż nikt nie ma z nas kuli kryształowej i widzi, aha, okej, ta pozycja na pewno będzie zyskowna, tak? My możemy powiedzieć, że zrobiliśmy wszystko to, co powinniśmy zrobić z naszą strategią i najprawdopodobniej rynek pójdzie w tym kierunku i jak widzisz, często jest tak, że właśnie, czy tam w dziewięćdziesięciu procentach, dziewięćdziesięciu pięciu procentach jest tak, że rynek idzie tak, jak, jak przewidywałeś, tak? Ten małe, małe procenty na, na błąd, to, one, to, to jest po prostu błąd, to jest część gry, tak? Okej. <clears throat> Dobra, co się dzieje, kiedy, kiedy oczywiście masz stratę, kiedy przywaliłeś w stratę, tak? No to zaczynasz się dobijać myślami, tak? Zaczynasz łajać siebie, że oczywiście to by się nie udało, że ten rynek jest do dupy, że cię to wszystko wkurwia. Po prostu no tak jest, no to to występuje, tak? To traderzy też robią, też, też się oczywiście wkurzałem, ale ważne jest, żeby uciec z tych negatywnych myśli w tym momencie. Ja wiem, że to nie jest łatwe, tak? To jest, to jest, to jest trudne, ale nie możesz się do, dowalać sobie, tak? Bo jak się sobie dowalasz, masz złe emocje, to wtedy powstaje to, że chcesz się odegrać, otwierasz większą pozycję i tego typu wszystkie negatywne emocje wychodzą, tak? Więc lepiej skupić się nad tym, co możesz dobrze robić, tak? Czyli powiedzieć sobie, że jestem dobrym traderem, gdyż stosuję swoją strategię i jestem zdyscyplinowany. To jest ważne, to jest ta pozytywna część, to jest to, co ci pozwala się rozwijać i pozwala ci zarabiać, tak? Ale nie to łajanie siebie i, i, i psioczenie na cały świat i na, na, na ten komputer, tak? Nie tędy droga. Hmm. Drugą rzecz, którą, którą chciałem powiedzieć, to jest coś takiego, że z czasem oczywiście um, nabywasz takiego doświadczenia, że czujesz wewnętrznie, czy możesz wejść, czy nie. Jeżeli ci dusza mówi, w środku coś ci mówi, to jest, to nie jest dobry moment, bo to nie jest idealnie swoją strategią. To tak na pewno jest. To na pewno stracisz, tak? Więc pilnuj się, się i po prostu uważaj na, na, na te twoje wewnętrzne, wewnętrzne we, duszę, która ci mówi, okej, Coś tu jest nie tak z tym, z tym, z tym, z tym, z tym zagraniem, tak? Zapytaj się, czy na pewno w stu procentach stosujesz swoją strategię. Czy na pewno wszystkie zasady, które powinieneś był uwzględnić, uwzględniłeś. Wierz mi, rynek najmniejszy błąd bardzo surowo karze. Najmniejszy błąd. Tak? Bo na rynku nie ma. Jeżeli otworzysz pozycję z małym błędem, to małe szanse, że ci się uda. Tak? To po prostu potem od razu widzisz, aha, okej, kurna, miałem tego nie robić, a to zrobiłem. Tak? Więc rynek karze takie sytuacje bardzo surowo. Tak? Po prostu tracisz. Tak? Także to jest też fajna, fajna rzecz, że, że z czasem nabiera się takiego doświadczenia, że po prostu naprawdę czujesz, że, że, że możesz wejść albo że bo nie powinieneś wchodzić. Tak? I ważne, war, warto siebie posłuchać również. Warto siebie posłuchać. To nie jest od razu rzecz, którą po miesiącu się nauczysz, tak? Ta, ta rzecz przychodzi po latach i ileś tam godzinach prześledzonych przed komputerem i przeanalizowanych wykresach, ale coś takiego przychodzi, tak? Także, także proszę się też to nad tym, nad tym, nad tym zastanowić. Myślę, że to są takie najważniejsze myśli, które, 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 które dla mnie są, wiążą się ze stratami, tak? Także najistotniejsza rzecz to jest to, co, to, co na samym początku powiedziałem. Bądź zdyscyplinowany i stosuj strategię, tak? I wtedy pozbędziesz się stratnych pozycji, które, które są niepotrzebne, których mogłeś się pozbyć, tak? Które one od ciebie bezpośrednio zależą. Nie zależą od rynku, one zależą od ciebie, bezpośrednio od ciebie. Ok, pozdrawiam, życzę wam wszystkiego dobrego. Dzięki.